Are you fucking kidding me? Kolejna. A nie możemy po prostu użyć tego? <laughs> Jaja sobie robicie. I co ja mam tutaj wybrać? Słoneczko, góry, pieska, fale, ludzika. Takie coś. Nie wiem, spróbujmy słoneczko i, nie wiem, wagę. Nie, nic nie działa. Chyba że nie. Hmm. Jesus Christ. Metoda na chybił trafił. Nie no, musi być jakieś sensowne rozwiązanie. Dobra, tego już nie możemy. Serio? Niech ja tutaj jeszcze gdzieś zobaczę. Proszę, ludzik. A więc jednak była podpowiedź. Ale jest tutaj jeden znak, którego tutaj nie ma, ale był tutaj. I to był ten znak. Hmm. A czy jak teraz... Pięknie.
No, klatki, uspokójcie się. Serio. Nie ma opcji. Grę zapisać, o ile będę mógł. Gdzieś. Aha, tędy. Mam nadzieję, że miejsca mi starczy, naprawdę. Nie chciałbym w takim momencie przeżywać. Mhm. Jak tam wyglądają nasze zapasy? Strasznie mało, strasznie mało. Na szczęście mamy dużo. Kurczę, aż tak dużo. Czuję, że naprawdę kroi się coś grubego w tym momencie. Theodore, Rose, Rusty, <laughs> Scarlett. Okej. Oj tak, tu na pewno będzie coś grubego się kroiło. A gdzie jest Holloway? Dobra. Alex? Oj nie, my jeszcze żyjemy. Ale gdzie jest Joshua? Y Okej.
What's the matter?
Get dressed.
What are you doing here, Alex? Dad'll freak if he finds out.
Give that to me. Someone will see us.
No!
It's okay. I'm not gonna let anything happen to you.
Why are we here, Alex? What's going on?
What's the matter? You scared?
Oh, no, I'm cool. It's just... Dad never lets us out on the lake.
Not you, anyway. Dad thinks you're a little baby who can't do anything on his own.
Oh, yeah? Why'd he give me this?
What is that?
It's Dad's ring. But he told me not to show you, so I guess that makes me cooler.
Let me see it.
No!
What a piece of crap.
It's not.
<laughs>
It's worth more than a million dollars. That's why Dad gave it to me. Give that back! Give that back! Come on!
Gosh, my God. Josh! Josh!
Do you know what you've done?
It was an accident.
This is not the way it's supposed to be. I chose you. Now you've ruined it for all of us.
No. No, no, he's, he's okay. He's, right? He's like... No. No. I, I can save him. I can, I can save him. I, I can save him. He's okay.
Wow. Oj nie. I co teraz? O. O, Jesus. Kim ty?
Ktoś miał fantazję. Naprawdę? Ktoś miał fantazję. Mm. Dobra, na... O ty paskudo jedna. Dobra, udało nam się. I w brzuszek ci. Przeładuj, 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 szybko, szybko, szybko. Przeładuj. Coś... O, możemy coś zrobić. O. Joshua? Swoją drogą najprostszy boss ze wszystkich.
I'm sorry, Josh.
Oddaj mu to.
Never meant for this to happen. Here, buddy. Take this.
I tak go zostawisz? Ja już naprawdę nic nie rozumiem.
A gdzie jest L i mm, Wheeler? O.
You're okay.
Yeah, I think so. Oh. What did you see in there?
I needed to.
Czyli Wheeler nie przeżył. Szkoda chłopa. <laughs> No dobra. Cieszę się, że odblokowałem. Pewnie. Chociaż wątpię, żebym kiedykolwiek z tego save'a skorzystał. Ale nigdy nic, nic nie wiadomo. No i co? Może jakieś napisy końcowe? Tak. I tym oto sposobem wspólnie przeszliśmy Silent Hill Homecoming. Muszę powiedzieć, że ostatni boss to naprawdę rozczarowanie. Zresztą z tego co pamiętam, twórcy Silent Hill nigdy nie mieli jakichś, nie wiem, specjalnych zdolności do tych właśnie finałowych bossów. W każdym, w każdej części właśnie były stosunkowo łatwe do pokonania. W trzeciej części na przykład no nie trzeba było nic zrobić, tylko stać i strzelać. Ewentualnie od czasu do czasu ruszyć się w lewo albo w prawo. I to wszystko. Tutaj nie było podobnie. Bałem się o zapas amunicji, a tutaj nawet nie wystrzelałem chyba wszystkich pocisków do shotguna. No ale mówi się trudno, ale ogólnie gra mm, bardzo fajna. Naprawdę te ostatnie momenty, kiedy fabuła nabierała szybkości, nabierała kolorytu, to waliły i to dość poważnie.
Oczywiście do tej gry również powstanie specjalny odcinek, ale nie wiem, czy on będzie publikowany zaraz po tym, w sensie na następny dzień, czy będzie powiedzmy tam dzień albo dwa przerwy, ponieważ do takiej gry jak Silent Hill mm, trzeba się stosunkowo dobrze przygotować, ponieważ jest tutaj wiele aspektów, o których można i warto wspomnieć, jak chociażby mm, klimat, gdzie tutaj będzie rozgałęziony na dwie części klimat jako klimat gry i klimat jako y, klimat serii Silent Hill, ponieważ to są dwie odrębne rzeczy. I w tej grze niestety było to widać. Co jeszcze? Wiecie, w sumie ja już nie mam nic do powiedzenia. Mogę powiedzieć tylko jeszcze tyle, że gra naprawdę na duży plus. Nie wiem, dlaczego tyle ludzi ją mieszało z błotem w internecie. Pisali, że gra nie warta, nie warta uwagi i tak dalej. No ja się z tym nie zgadzam. Nie wiem jak wy. Możecie napisać w komentarzach, podzielić się waszą opinią. Aha, i co do tego odcinka, gdzie będą przedstawione wszystkie możliwe zakończenia Silent Hill, to oczywiście powstanie, ale to dopiero później. Zapewne będę go kręcił wtedy, kiedy zrobię sobie przerwę właśnie po tym zagrajmy. I w sumie w, powinien w trakcie tej przerwy się gdzieś pojawić, ale niczego nie obiecuję oczywiście. No ale cóż, ja w tym momencie się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tej serii. Mam nadzieję, że wam się podobała, że miło przy niej spędziliście czas. Ja wyłączam mikrofon i zostawiam was z napisami końcowymi. Tak więc trzymajcie się. Na razie.